Dobra, słuchajcie, sprawdzam, co tu mamy dzisiaj.
A few moments later.
No słuchajcie, trochę pytań jest, <laughs> nie za dużo, ale trochę jest, także yy, zaczynamy.
Mogło tak być wcześniej, lecz ty proszę niegdyś o co proszę dziś, jutro będzie dobry dzień. Tylko mam prośbę.
Dobra, słuchajcie, przechodzimy teraz do pytań. W tle sobie leci chłopiec z gitarą. Akurat tu się składa, że tu jest gitara, także słuchajcie, sobie jeszcze trochę ściszę. Przechodzimy do, do samych pytań. Pierwsze, będziesz nagrywał coś więcej o twoich rowerach? To jest pytanie od M K Kraba. Na pewno będę nagrywał, mam Wigry rocznik osiemdziesiąty i Wigry jeszcze rocznik osiemdziesiąty dziewiąty i właśnie e, chciałbym zrobić porównanie tych rowerów. E, jeszcze kupiłem, to było w zimie, B M X-a, te Rometa oczywiście, e, dziewięćdziesiąty szósty rok, w pełnym, w pełnym oryginale. E, ale dobrze, już nie będę gniótł, idziemy dalej. Dlaczego akurat Maluch i skąd pasja do muzyki? No dlaczego akurat Maluch? No nie wiem, no w sumie był pomysł też na, na sto dwadzieścia pięć P. Poloneza nie, bo Polonez co tam wiecie, to gnije Polonez. No jakoś Maluch okazał się, wiecie, no częstszy do spotkania i nie był też aż taki drogi jak duże Fiaty, więc dlatego Maluch. Jakoś się udało złapać jakiś taki fajny egzemplarz, także, także Maluch. O, ogólnie Elegant był odrzucany. Yy, no, mój dziadek nie chciał właśnie elektronicznego zapłonu, no ale jakoś, jakoś w ogóle, no, yy, nic się nie dzieje z tym. Skąd pasja do muzyki? Nie wiem, no muzyka, no w sumie na początku do jakiejś takiej starej polskiej muzyki z lat osiemdziesiątych się zaczęło, tak? No a teraz słuchajcie, jak, jak widać, o, piosenka rok sześćdziesiąty trzeci, płyta tak samo. Tu jest kolekcja płyt, epek, tak zwanych singlów po cztery nagrania. Trzy z tych, Karin, trzy z tych to są Karin Stanek, zrobiłem nawet o niej filmik. No i jedna pani Heleny Majdaniec. Wątpię, żeby ktoś ją tutaj znał, ale jest znana z piosenki Rudy Rydz. Mm, dalej.
Ja jeszcze dokończę pasy do muzyki. No teraz, tak jak widzicie, lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte mniej, no ale to, no, powiedziałem już, jak to się zaczęło. Będą jeszcze jakieś filmy P O V, na przykład jak te z polonezami. To jest, to było pytanie od Michasa <laughs> dwieście dwadzieścia cztery. Tu mamy pytanie od, od pana Divo. Mm, czy, czy będą jeszcze filmy P O V? Na pewno będą, realistyczna jazda. Yy, tak, będą. Tylko piszcie, z czym chcecie. Mm, czy udostępnisz przeróbkę Polish Road Days osiemdziesiąt trzy? Ogólnie połowa tych odcinków z BeamNG to było na tej mapie. Yy, mapa została tam przeze mnie wyedytowana, to tam nie jest zapisane nigdzie. I właśnie nie wiem, jak to, jak to się robi i wiecie, możecie napisać, bo ja bym to z, chę-, z chęcią to udostępnił, ale po prostu yy, nie wiem jak. Yy, dalej, czy będzie My Summer Car? No, był taki plan, ale po, po tej grze zostało wszystko powiedziane już i wątpię. Czy będą transmisje na żywo? Znaczy, jakby dużo osób chciało My Summer Car, no to może coś tam powstać. Ale że będzie to jakaś taka duża seria, to nie. E, czy będą transmisje na żywo? No zależy z jakich gier, może z My Summer Car będą, ale wątpię, tam to by było nudne.
Tańcz ile siły, tańcz kary, cukru dostaniesz kostkę białą. I konik tańczy w rytm gitary całą, całą noc.
Dodam płyta sześćdziesiąty trzeci rok.
Niech w domu siedzi ten, kto chce, a ja nie będę, nie, nie, nie. Ja na włóczęgi ruszam w szlak, chcę wolna być jak ptak. Niech w domu siedzi ten, kto chce, a ja nie będę, nie, nie, nie. Ja na włóczęgi ruszam w szlak, chcę wolna być jak ptak. O auto, auto, auto stop, poczeka na nas przygód sto i góry, woda, rzeka, las. Gaz, panie szofer, gaz. O auto, auto, auto stop, poczeka na nas przygód sto i góry, woda, rzeka, las. Gaz, panie szofer, gaz.